like uh, they had all days these people here us to sit at this table here. yeah that's for blacks yeah. and blacks yeah. no uh, so why are you treating us like we are blacks we don't have this vaccination passport why are you treating why are you asking I if i don't it? have to prove it to you anything it's my private information that i don't want to share with you that's fine I so there man. you go so i'm going to go in and order the food for my kids i understand that yeah. Jeśli to sure, <coughs> I, <coughs> I, <coughs> I tak to działa. Pols, Polish power, tak to działa. Ok. No, się przykład, ludzie. I nie siedźcie w domu. Jutro, niedziela, Dzień Polski, Federation. A my już celebrujemy, także o. Proszę bardzo. O. Jesteście siostry. No, także zapraszamy jutro do tej restauracji. Można wejść i wyjść. I dla kolegi Michała duże brawa, bo powiedział tak, brawo, gdzie o? Brawo. brawo, brawo. Mamy to, mamy to, tak. Także bierzcie z nas przykład i nie bójcie się.